Zgromadzeni dziś w katedrze polowej obejmujemy modlitwą i wdzięcznością wszystkich weteranów. Zasłużyliście na to. Miłosierdziu Bożemu polecamy poległych i zmarłych, siewców pokoju i obrońców wolności. Mamy nadzieję, że skoro zasiewali dobre ziarno, zbiorą obfity plon życia wiecznego. I w waszej intencji sprawuję tę mszę świętą, byście spotykali się z szacunkiem, uznaniem i wdzięcznością. Ale również modlimy się za naszą ojczyznę, za wszystkich rodaków, aby zrozumieli wasze poświęcenie i wasz trud.
Święto weterana jest bardzo istotne dla wszystkich żołnierzy, ale myślę, że i dla całego społeczeństwa. Współczesny świat jest przepełniony agresją, a wasze zadania, jeżeli chodzi o obronę naszej ojczyzny, nie dotyczą tylko i wyłącznie naszego państwa. Pełnicie często odpowiedzialną służbę poza granicami naszego kraju, przelewając niejednokrotnie krew, oddając swoje zdrowie. W dniu waszego święta chylę przed wami czoło.
Drodzy weterani, bardzo się cieszę, że z tych uroczystości oficjalnych z Placu Piłsudskiego możemy teraz wreszcie spokojnie porozmawiać, spotkać się w gronie osób bliskich. I chciałem w imieniu Ministra Obrony Narodowej serdecznie Państwu życzyć dobrej zabawy, owocnych spotkań, wspomnień, wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.